Jeszcze trochę soli.
Ale pięknie pachnie. Maciek, co gotujesz?
Wodę. Streama mam.
Ale się zrobiła świąteczna atmosfera. U nas na streamie zawsze była woda. Ojciec już 2 dni wcześniej zbierał wodę do miednicy. Ale aromat. Czego dodałeś?
Soli.
A, klasyka. Ale podjemy.
Kolego, nikt nie powiedział, że się z tobą podzielę, a już na pewno nie ja.
Patrzcie go jaki, pyszności nagotował, smaka narobił i co? A udław się tą zupą, chytrusie.
Orusie.
Co?
W sumie to AERO.
Masz czekoladki?
Nie ma tole, mam gigabajta. AERO.
Ile razy mam ci mówić, Pietrzykowski? Tylko PC.
A ty ile na kompa wydałeś?
No, ze 20, 2, coś.
I nawet monitora nie masz.
Taki jesteś cwany? A ile renderujesz film w Premierze?
Zależy jaki film, Mondralo, bo ten testowy to nawet w minutę i 22 sekundy.
Dobra, poka tego laptopa. Patrzcie go, 20 koła za laptopa wydał. A nawet nie ma matrycy 100 Hz. Za to kolego, ta bryka ma hamulce bębnowe. A tak poza tym to wiadomo, że małe, twarde i kwaśne. Ale żarty na bok, bierzmy się za odcinek. A przy okazji tak, wiem, ojciec zbierał do miednicy śnieg, nie wodę. Natomiast ja chciałem laptopa w cenie auta i dostałem. Dodatkowo jeszcze na ironię losu jest on w bardzo podobnej cenie do mojego prywatnego peceta, na którym właśnie składam dla Was odcinki. No a mimo to, przynajmniej hipotetycznie, dysponuje lepszą specyfikacją. Gdyż na pokładzie 16-calowego Gigabyte'a AERO drzemie Nvidia RTX 3080 Titanium, w pełni obsługująca funkcjonalności Nvidia Studio, czyli szybsze w zasadzie wszystko, co kiedyś robił procesor, a teraz może karta. Przykładowo, chcesz efektywnie i efektownie streamować? Użyj enkodera NVENC w OBS-ie. Chcesz szybciej renderować filmy? Odpal akcelerację sprzętową w Premiere Pro. Chcesz zablurować tło za sobą podczas przechwytywania obrazu z kamery? No to dwa kliknięcia w Nvidia Broadcast i po bólu. Nawet szumy z mikrofonu usuniesz. Wspomniałbym jeszcze o tak zwanych feature'ach w postaci choćby ray tracingu w najnowszych grach, czy poprawiającym wydajność DLSS-ie, czyli zaawansowanej sztucznej inteligencji, która skaluje obraz w czasie rzeczywistym, ale jako fan technologii i gier pewnie już coś o tym słyszałeś. Aczkolwiek co, nadal mało mocy? A wspominałem, że na pokładzie tego laptopa jest mocarny, 20-wątkowy i boostujący do 5 GHz Intel Core i9 12900HK. No to wspominam. Całości dopełnia 32 GB RAMu typu DDR5, dwa dyski SSD o łącznej pojemności 3 TB oraz oczywiście OLEDowa matryca 4K ze 100% pokryciem barwowym oraz HDR-em 500. I przyznam, że już tylko i wyłącznie czytając specyfikację tego laptopa można jasno stwierdzić, że nie jest to pierwsza lepsza maszyna do pracy. Trzeba powiedzieć sobie jasno, takiego laptopa nie kupi Kowalski, który coś tam dłubie w kadzie, czy Malinowski, który jest fanem niedzielnego pykania w CS-a z kumplami. No nie bardzo. Gigabyte AERO to w praktyce niezwykle lekka, mobilna stacja robocza, która będzie spełnieniem marzeń tych, którzy do tej pory byli ograniczeni mocą obliczeniową swojego laptopa, a z uwagi na wykonywaną pracę nie chcą lub nie mogą pracować na PC-cie. A jeśli gdzieś już szukać na siłę porównania do PC-ta, no to właśnie w wydajności. I choć zestawienie desktopa do laptopa, no nigdy nie będzie w 100% uczciwe, przez występujące choćby no różnice w systemie układów chłodzenia, czy w ogóle specyfikacji procesorów, to muszę przyznać, że sam czas renderu próbki testowej w Adobe Premiere Pro był lepszy na mobilnej jednostce, niżeli na mojej desktopowej, co akurat wzbudza mój spory szacunek. Mówimy tu bowiem o wyniku minuta 22 sekundy i 67 setnych do minuta 56 i 44 setne, co daje generalnie pół minuty przewagi tandemowi Nvidia GeForce RTX 3080 Titanium w parze z i9 12900HK nad GeForce'em RTX 3070 Titanium z dziewiątką desktopową 12900K, która drzemie w moim desktopie. Co jeszcze istotne, korzystając z akceleracji sprzętowej, czyli renderu za pomocą samego procesora oraz iGPU, czas renderu wynosiłby aż 5 minut i 6 sekund, dlatego właśnie warto korzystać z dobrodziejstw technologii Nvidia i przełączyć się na render za pomocą karty, kiedy i gdzie to tylko możliwe. Jednak więcej zestawień nie robiłem, w sensie mobilnej i9 do desktopowej, bo nie miało to sensu pod żadnym absolutnie względem. Są to dwie zupełnie różne specyfikacje, konfiguracje, systemy operacyjne, a co najważniejsze i najgorsze w tym wszystkim, mój prywatny PC po prostu jest maszyną, która pracuje na co dzień nieprzerwanie, często bez wyłączania jej przez wiele, wiele dni, więc wiadomo, że ten system nie jest czysty, jest zawalony różnymi rzeczami i też te wyniki byłyby zaburzone. Z kolei laptop, no to laptop i też po drugie, a właściwie po trzecie czy po czwarte pod innym systemem, no i w ogóle działający też w zupełnie inny sposób. Aha, i co jeszcze najważniejsze, moja i9 jest lekko podkręcona, więc to też musiałbym po prostu wszystko, wszystko pod to zmieniać, nie miało to żadnego sensu. To, co jednak miało sens porównawczy, to wrzucenie dla odniesienia wyników i9 12900HX z Aorusa 17X, którego testowałem niedawno. I tu przyznam, że robi się naprawdę ciekawie. Zobaczcie zresztą, jak to wygląda. W Corona Benchmark oba procesory uzyskały ten sam czas, minuta 32. Myślę jednak, że warto nadmienić, iż model i9 w Aorusie posiada 4 wątki więcej, jednak maksymalny zegar, który trzymał procesor, wynosił maksymalnie 2,6 GHz, natomiast AERO utrzymywał 3,5 GHz, na wszystkich rdzeniach. Idąc dalej, V-Ray Benchmark 57 sekund do sekund 52. X265 Benchmark 53,21 do 55,15. Blender 6 minut 38 sekund i 72 setne do 6 minut 40 sekund i 39 setnych. No i w ujęciu czysto punktowym dla multicore 13 341 punktów w Cinebenchu R23 oraz 7586 punktów w benchmarku od CPU-Z. Jak te wyniki teraz rozumieć? Jeśli laptop dla kreatywnych pokonuje w bezpośrednim starciu gamingową, niezwykle mocarną maszynę, to wiedz,
Że coś się dzieje.
Jestem jednak w stanie sobie wyobrazić, z czego to wynika. W zasadzie cały pakiet Adobe stoi na wydajności jednowątkowej. Liczy się zatem bardziej wysokość taktowania rdzenia i moc pojedynczego wątku niż ilość pustych rdzeni. i9 12900HK jest w stanie utrzymać dłużej boost na jednym wątku i dzięki temu wygrywa bezpośrednio tam, gdzie jeden mocny wątek jest preferowany. Z pewnością pomaga mu w tym też niezwykle wydajne chłodzenie zaopatrzone w dwie turbiny po 59 łopatek oraz 5 ciepłowodów. Układ ten potrafi wywołać małe tornado, ale uprzedzam, że konsekwencją tego stanu rzeczy jest dobijanie do 60 dB w aspekcie głośności, więc coś za coś. W tym miejscu warto wspomnieć, że temperatury nie należą też oczywiście do super ekstra niskich, no ale z drugiej strony wydajne maszyny przyzwyczaiły nas już, że jeżeli jest moc, no to musi być i odpowiednia temperatura. W tym wypadku 90 stopni na procesorze to nic nadzwyczajnego, natomiast karta graficzna nie przekracza raczej okolic około 80 stopni w grach, z czego akurat bardzo się cieszę. Natomiast Gigabyte AERO 16 za bardzo laptopem do gier nie jest. No bo gołym okiem widać, że inżynierom przyświecał raczej inny cel, kiedy go konstruowali. Matryca w formacie 16:10 o rozdzielczości 4K daje bardzo duży obszar roboczy, a dzięki smukłej konstrukcji i praktycznie niezauważalnym ramkom ciężko na pierwszy rzut oka powiedzieć, ile cali konkretnie ma ta matryca, no ale ma 16. Dla jasności. No i właśnie, jak już przy jasności jesteśmy, HDR 500 to nie jest mrzonka w tym wypadku i matryca potrafi faktycznie solidnie dać po oczach. Ogólnie zresztą widać, że jest to jeden z najdroższych elementów laptopa i warto o nią dbać. Gdybyście chcieli na niej jednak pograć, to zalecam zejść do Full HD, gdyż przy tym rozmiarze ekranu natywne 4K w gamingu no mija się z celem, a uzyskacie wówczas w oczywiście Full HD następujące wyniki. CSGO na odcinku pomiarowym wskazuje na średnią w okolicy 330 klatek na sekundę. Detale oczywiście najniższe. Forza Horizon przy ustawieniach dla odmiany najwyższych i teraz już każda kolejna gra będzie prezentowana właśnie na takich i tylko i wyłącznie takich, prezentuje się na OLEDowej matrycy płynnie w 72 klatkach średnio. Ponownie Horizon, tym razem jednak Zero Dawn, I piękna Aloy to piękne 89 klatek średnio, a w lokacji procesorowej nawet niespełna 100 klatek. Cyberpunk z wszystkim na maksa, czyli między innymi najwyższymi ustawieniami ray tracingu, który daje w tej grze niezłego wizualnego kopa, to wraz z włączonym DLSS-em w trybie zrównoważonym wynik 60 klatek. Zależnie jednak od tego, czy jeździmy, czy chodzimy, gdzie oczywiście dla wyższej płynności obrazu zdecydowanie polecam tę drugą opcję. A że zaczynaliśmy e-sportem, to i na e-sporcie zakończymy, zatem Apex Legends i 144 klatki średnio powinny Was zostawić w miłym przekonaniu, że zarówno wstydu, jak i problemów z graniem na laptopie dedykowanym przede wszystkim osobom kreatywnym absolutnie nie ma. Co jednak ciekawe, tak czysto z punktu widzenia gracza, to producenci nas przyzwyczaili, prawda, że raczej to co ciepłe, to gdzieś tam zamontowane w górnej części laptopa, żeby w paluszki, w rączki nie grzało. I dla odmiany AERO nie wyznaje tego podejścia projektowego. Tutaj całe jakby ciepło z systemu chłodzenia kumuluje się mniej więcej w tym obszarze, czyli jakby w prawym dolnym rogu palm restu. To taka ciekawostka dla osób, które by się zastanawiały, czy konstrukcyjnie taki laptop różni się od gamingówki, więc tak, różni się. No i właśnie tak to wygląda. Na samym początku, przy pierwszym kontakcie z laptopem, nieco mnie zirytował fakt, że pomimo grubości obudowy, producent zrezygnował z klasycznego zestawu portów, a zamiast tego raczy nas tylko i wyłącznie trzema niepozornymi USB typu C w konfiguracji 2+1. No i oczywiście z łączem Combo Jack. W praktyce okazuje się jednak, że to nie są USB typu C, a Thunderbolty czwartej generacji i co ciekawe, wszystkie mogą być wyjściami obrazu. Miło natomiast, że w opakowaniu z laptopem odnajdziemy też AeroHub, czyli bardzo wysokiej jakości adapter, który pozwoli nam w jednej chwili zyskać złącze HDMI, DisplayPort, USB typu A, a także port RJ45. A to już bardzo mocno poprawia odbiór laptopa, no i oczywiście jego funkcjonalność. Na zdecydowany plus także wykonanie urządzenia. Mimo że wyzwaniem było upchać tak wydajne komponenty w tak smukłej obudowie, no to udało się. Bryła laptopa jest estetyczna, nie ma słabych punktów konstrukcyjnych, a chyba najlepsze odczucia daje zawias, który pracuje bezbłędnie. Laptopa otworzymy bez trudu jedną ręką za wyżłobienie znane już z innych modeli tego producenta. Ponownie ukryte zostały tam czujniki, mikrofon oraz kamerka, która mogłaby jednak reprodukować obraz nieco lepszej jakości jak na 2022 rok, chociaż znowu też z drugiej strony muszę przyznać, że niska jakość obrazu webcamów maskuje niedoskonałości twarzy, właściwie to skóry i ogólnie dosyć słaby jej wygląd, a to akurat na duży plus.
Podsumowanie dość swobodnie zacznę od minusów, chociaż wiadomo, że te minusy to jest kwestia bardzo subiektywna. Jednak wydaje mi się, że kiedy już mamy dwójkę z przodu, a kwota jest pięciocyfrowa, no to wypadałoby mimo wszystko, aby pewne aspekty były bardziej dopracowane. No i teraz wam te aspekty wymienię. No więc, jakkolwiek w sprzęcie dla graczy naprawdę mogę wybaczyć, że touchpad jest taki sobie, natomiast w sprzęcie dedykowanym twórcom, no wypadałoby, żeby ten element był jednak bardziej dopracowany i tutaj muszę touchpad ocenić bardzo krytycznie i niestety dosyć nieprzychylnie. Chociaż istnieje szansa, że nie jest jakby on sam winowajcą tego, że pracuje jak pracuje, tylko po prostu tego, że został przemielony przez, podejrzewam, dużą ilość rąk innych testerów i recenzentów. I jakkolwiek sama płytka pracuje doskonale i z tym nie ma absolutnie żadnego problemu, tak ja osobiście napotkałem na bardzo mocne wyrobienie się LPPM-a, w tym sensie, że wciskając po prostu płytkę po lewej stronie, nie zawsze, nie każde okno chce dać się móc przesunąć, czyli jakby ten LPPM po prostu się nie wciska za każdym razem, chociaż o ironio, kiedy chcę coś po prostu kliknąć, tapnąć LPPM-em, to akurat w tej sytuacji działa on bez przeszkód. Więc nie wiem dokładnie, co jest na rzeczy, ale na pewno ten touchpad, delikatnie mówiąc, mnie rozczarował, bo no myślałem, że będzie po prostu bardziej dokładny. A po drugie, czyj to był pomysł, żeby dawać czarną płytkę do srebrnej obudowy? Ale okej, o gustach się nie dyskutuje. Druga sprawa to są temperatury pracy. I tu nie tyle piję stricte właśnie do kwestii ich wysokości, bo wiadomo, że komponenty są tutaj topowe i nie ma mowy o tym, żeby tu mogło być chłodno, a przynajmniej jeszcze no nie w tej generacji. Natomiast zmierzam do tego, że laptop ogólnie, nawet kiedy nic nie robi, ma dosyć wysoko ustawione power limity i przez to temperatury utrzymują się na procesorze czy na karcie no nawet w okolicach 50-60 stopni, co powoduje, że cała powierzchnia komputera jest dość ciepła. Przy tym wszystkim podkreślę, że akurat system chłodzenia zachowuje się bardzo fajnie, bo jest niemalże bezgłośny w trybie eco. No ale jakby konsekwencją tego jest właśnie to, że trzymamy w rękach cały czas dosyć mocno nagrzane urządzenie, więc polecam go faktycznie traktować jako mobilną stację roboczą, a nie coś, z czym byśmy chcieli pracować na kolanach, no bo po prostu będziemy cały czas w te kolana podgrzewani. Natomiast teraz czas na już typowo plusy, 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 a tych jest cała masa. Tym największym, no bo oczywiście też skupionym wokół całego produktu jest rzecz jasna wydajność. Ta jest wyśmienita, potrafi zawstydzić niejednego blaszaka i jeżeli właśnie podejdziemy do zakupu tego typu urządzenia w ten sposób, czyli Nawet patrząc przez pryzmat aktualnie skonstruowanego świata, czy właściwie pracy na tym świecie, to nie trudno się domyślić, że tego typu sprzęt może być pożądany przykładowo przez osoby, które pracują na zasadzie home office, czy nawet bardziej po prostu są w swojej pracy typowo mobilne, gdzie wzięcie pod pachę peceta no nie wchodzi w grę, a mając mocarnego laptopa, którego raz używamy w domu, wpinając go tylko i wyłącznie jedną przelotką właśnie po Thunderbolcie 4 i zyskując dostęp do USB-ków, wyjścia obrazu, jakichś tam innych jeszcze rzeczy, no to w takiej sytuacji to wszystko zaczyna się klarować i mieć jeden większy sens, kiedy mamy coś, co możemy zabrać ze sobą wszędzie, jest mocarne, potężne, a jednocześnie kiedy już wracamy do domu czy tam do biura, to znowu go sobie stacjonarnie użytkujemy i dalej mamy bardzo, ale to bardzo wydajny sprzęt. Sprzęt, który dodatkowo przyspiesza działania w aplikacjach STM, ale zostawi Ci jednocześnie pole do czerpania radości z elektronicznej rozrywki. Jeśli więc po intensywnej sesji programowania, uczenia maszynowego czy renderowania brył i obiektów w 3ds Maxie znajdziecie chęć przykładowo na partyjkę w Warzona, to nie zapomnij odpalić Nvidia Reflex, niezależnie czy twój własny domaga, czy też nie. Hehe. I droga wolna, siej pogrom na serwerze. Ba, nawet jeśli całość zechcesz postreamować, to kamerkę wbudowaną masz, aplikację Nvidia Broadcast też, a jak nie to pobierzesz, skonfiguruj, graj i baw się w najlepsze. Idąc dalej, matryca. Oczywiście jest to laptop, jest tylko i wyłącznie 16 cali, ale pracując na laptopie, który ma tak wysoką rozdzielczość, takie proporcje ekranu, no i właśnie przy okazji jeszcze taki ekran, naprawdę ja osobiście nie odczuwałem żadnego dyskomfortu. No może poza tym jednym po prostu faktem, że jak się przyzwyczaiło do pracy na dwóch lub trzech monitorach, no to wiadomo, że tu nawet rozdzielczości 8K by nic nie zmieniła, ale jeżeli ktoś pracuje na jednym monitorze, to myślę, że jeżeli jest przyzwyczajony do przykładowo ekranu Full HD, to mając mniejszy ekran 4K, ale z taką powierzchnią roboczą, nie czułby aż takiego dużego dyskomfortu, ba nawet podejrzewam, że poczułby na plus jakby progres, bo tu się mieści na tym ekranie wbrew pozorom bardzo dużo, mimo że oczywiście no wiadomo, skalowanie działa tak, że te elementy interfejsu są dosyć małe. No i co, moi drodzy, to właściwie chyba wszystko, co mogę powiedzieć na temat laptopa Gigabyte AERO 16. Bardzo fajny sprzęt, zdecydowanie nie dla każdego, zdecydowanie dla osób, które wiedzą, czego chcą i wiedzą przy okazji, jak to zrealizować za pomocą sprzętu z tej półki cenowej. Jeżeli macie takie pieniądze do wydania na laptopa, jeżeli ta wydajność Wam odpowiada, a myślę, że jest w tym momencie jedną z topowych na rynku, to tego typu stacja robocza nie powinna Was absolutnie zawieść, no bo jak widać dowozi wydajność, której jeden PC Mógłby czy nie mógłby teraz, żeby to zdanie miało sens? Mógłby się wstydzić? Chyba tak to powinno brzmieć. W sensie on się nie ma czego wstydzić. Pecety absolutnie mogą się wstydzić, bo naprawdę jest killerem na pewno nie jednego peceta. Przynajmniej no z delikatnie niższej półki cenowej. Dzięki, moi drodzy, wam za uwagę, dzięki za wasz czas. Zostawcie komentarz koniecznie dla zasięgu. Linka do laptopa macie oczywiście w opisie tego materiału, a ja się z wami żegnam i zapraszam was na kolejne filmy już niebawem. No, także na razie.